Strzałeczka, witam was w szybkim podsumowaniu nowości, które mają dojść do Simsów. Mam tutaj na myśli o nowej aktualizacji i o nowym dodatku. Jeżeli materiał wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie w komentarzu, czy kupicie nowy dodatek. Zapraszam! Zacznijmy sobie od aktualizacji. Zostanie wprowadzona nowa grupa wiekowa, którą są niemowlaki. Bąbelki będą miały całkiem nowe cechy. Możliwość nauki niemowlaków trzymania równowagi, raczkowania oraz nauki pierwszych słów. Dużo przesłodkich nowych interakcji pomiędzy niemowlakami a simami oraz nowe interakcje pomiędzy zwierzakami. Z obiektów, które najprawdopodobniej nam dojdą, będzie to krzesełko do jedzenia, łóżeczko, mata do zabawy slash nauki oraz domek do zabawy. Pora na dodatek. Tytuł dodatku to Razem Raźniej, wyjdzie szesnastego marca i na chwilę obecną kosztuje sto osiemdziesiąt złotych. Z nowości, które dochodzą, jest to oczywiście nowe miasto San Sequoia, niegdyś miasteczko rybackie, a stało się ogromną metropolią. Najprawdopodobniej miasto będzie posiadało aż trzy nowe dzielnice i dwanaście parce, jak to miało miejsce w dodatku Licealne Lata. Zostanie wprowadzono bardzo dużo nowych interakcji rodzinnych oraz dwie imprezy, mam na myśli tutaj baby shower oraz pijama party. Decyzje naszych simów będą miały wpływ na dalszą rozgrywkę. Powrót kryzysu wieku średniego. Całkowicie nowy system chemii, mam tutaj na myśli, że nasz sim może od razu kogoś polubić albo go znienawidzić. Również mam nadzieję, że pojawią się pierwsze zauroczenia. Dodane zostaną preferencje naszych simów oraz upodobania i zostaną rozwinięte relacje pomiędzy simami. Nauka dzieci jazdy na rowerze, możliwość dbania o uzębienie oraz wyrywanie zębów, nowy chód dla seniorów albo nowa animacja joggingu, rodzinne odwiedziny, nauka seniorów korzystania z telefonu oraz mam nadzieję, że powróci system wspomnień taki sam jak był w dwójce. Z nowych funkcjonalnych obiektów, które nam dojdą, jest to rower dla dzieci oraz dorosłych, nowe stoły do układania puzli oraz do gry w Scrabble, śpiwory, mata edukacyjna dla niemowlaków, nosidełko, drzewa, na których można wybudować domek, pianino, bujany fotel. Jeżeli kupicie dodatek do dwudziestego siódmego kwietnia, zostaną odblokowane trzy obiekty, nosidełko, zjeżdżalnia oraz huśtawka. A propos zjeżdżalni, mam nadzieję, że po prostu dodadzą też większą zjeżdżalnię, w której mogą korzystać nastolatkowie, dzieci oraz młodzi dorośli. I to tyle nowości. Zostawcie łapkę w górę, strzałeczka.